Dzień dobry. Przyjechałam do Opola, do multifranczyzobiorczyni Sweet Gallery pani Anny. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Pani Anno, jest Pani w naszej sieci razem z mężem od 2016 roku, to już minęło 7 lat. Jak dużo można osiągnąć przez ten czas?
Można osiągnąć wiele. Można tak jak my na przestrzeni tych 7 lat zostać właścicielami 3 konceptów i mieć w posiadaniu 5 punktów franczyzowych, Lodolandię, Kołacza na Okrągło i Bafrę Kebab.
Czy pracowała Pani chociaż jeden sezon na jednym ze swoich punktów?
Na początku, jak startowaliśmy z biznesem i zaczynaliśmy przygodę z franczyzą, czyli w 2016 roku, to był nasz pierwszy punkt lodowy, to ja cały sezon spędziłam na lodach, pracując tylko i wyłącznie ja z dwoma pracownikami, tak? Więc ja wychodzę z założenia, że nie da się prowadzić biznesu, jeżeli samemu się go nie potrafi robić, jeżeli nie umie się robić tych wszystkich czynności i tych wszystkich produktów, które mamy w punkcie, bo trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jak rozliczać ludzi, jak od nich wymagać, jak nie wiemy, co od nich wymagać. Ja ten biznes i lodowy, i kołaczowy, i bafry poznałam naprawdę od takiej, można powiedzieć, przysłowiowej podszewki.
Ja sobie tak myślę, że pracodawca jest też takim wzorem dla pracownika. I dobrze, że Państwo po prostu na tych punktach są i zaglądają i też tych pracowników wspierają. Tak?
Wiadomo, że pracownicy czerpią wzorce też z kogoś. I my bez tych ludzi nie jesteśmy w stanie funkcjonować, więc jeżeli my się angażujemy do tego, a naprawdę uważam, że i ja, i mąż jesteśmy w 100% zaangażowani prowadząc te punkty, to pracownicy też to widzą i to się przekłada też na tą pracę, na zaangażowanie pracowników. Jeżeli pracownicy widzą, że szef się nie angażuje, a co najgorsze nie ma go w tych miejscach, nie przyjeżdża, nie odwiedza, nie rozlicza, no to nie ma racji gdzieś tam powodzenia i nie ma racji bytu. No i to się przekłada na pracowników, tak? To gdzieś tam jest skalowane.
No ale jak Państwo po tylu latach radzą sobie z zarządzaniem 5 punktami? Jak Państwo to robią? I gdzie te punkty są zlokalizowane? Blisko domu?
My sobie gdzieś tam to poukładaliśmy, trochę może powiem sprytnie, bo część punktów mamy w dużych aglomeracjach, takich jak Kraków, i tam mamy punkt zlokalizowany pod Retail Parkiem. Dwa kolejne punkty, czyli Bafry i Kołacza, przed którymi stoimy, mamy zlokalizowane w bardzo dużym, znaczy też może nie w bardzo dużym, ale w dużym mieście, bo to jest miasto Opole, z dużą liczbą mieszkańców, bo chyba około 120. Natomiast dwa punkty Lodowe mamy zlokalizowane nie przed galeriami. To są nasze własne lokalizacje i to są miejsca rekreacyjne, takie jak zbiorniki wodne, akweny wodne. I to się fajnie gdzieś tam spina razem. Ja zawsze mówię, że to są takie puzzle, które się fajnie ze sobą łączą. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli galeria jest zamknięta, to cały ruch się fokusuje wtedy na te miejsca rekreacyjne. Dodatkowo jak jest piękna pogoda, to ten ruch jest w ogóle już bardzo duży, tak? Natomiast galerie nam zapewniają tą stałą przepustowość klientów, bo ci klienci są tutaj cały czas. Dodatkowo akurat plusem lokalizacji w Opolu jest też to, że mimo tego, że niedziele są zamknięte, my jesteśmy otwarci, tak? I Kołacz na Okrągło i Bafra Kebab, dlatego że mamy kino, ludzie przychodzą do kina, parking jest praktycznie pełny, mamy Xtreme siłownię, więc ludzie też odwiedzają siłownię, a po siłowni wbrew pozorom wszyscy idą do nas na kebaba, a później na kołacza. <laughs>
Nie no właśnie widzę, że lokalizacja spełnia swoje zadanie, naprawdę.
Jak najbardziej.
10 lat pracowała Pani w korporacji. Jak Pani widzi świat zza biurka? Czy jakby miała Pani wrócić do korporacji, to wróciłaby Pani do niej, czy nie? Jak to jest być swoim własnym szefem?
Praca w korporacji i prowadzenie własnego biznesu to są dwa różne światy i trzeba zdać sobie z tego sprawę. Każda praca ma swoje plusy i minusy. Jeżeli chodzi o pracę w korporacji, pracowałam tam faktycznie 10 lat. Na stanowisku menedżerskim, więc odpowiedzialność miałam bardzo dużą. Stres też miałam bardzo duży. Dodatkowo są to godziny pracy od godziny do godziny, ewentualnie do tej następnej godziny, bo zazwyczaj nie kończy się ta praca w ciągu 8 godzin, tylko trwa ona dużo dłużej. Duża odpowiedzialność, bo też trzeba no, raportować do szefa, więc to jest trochę inny charakter stresu niż my teraz przechodzimy. Prowadząc własny biznes pracujemy cały czas i ktoś, kto decyduje się na zostawienie korporacji tak jak ja, musi mieć świadomość taką, że praca jest z nami cały czas i nawet jeżeli jesteśmy w domu z mężem, no to bardzo często o tej pracy gdzieś tam rozmawiamy, aczkolwiek staramy się zachować jakiś balans między życiem prywatnym a zawodowym. Więc to są dwa różne światy, ale ja bym innej decyzji nie podjęła z perspektywy czasu, jak patrzę sobie i analizuję tą całą sytuację, ponieważ prowadzenie własnego biznesu daje mi wiele możliwości. Jak wiemy, każda z nas, kobieta, pracuje w życiu na wielu etatach i mnie te etaty łatwiej się godzi, prowadząc własny biznes, niż praca w korporacji. Dlaczego? Dlatego, że jestem na etacie mamy, prowadzę też dom, oczywiście z pomocą mojego męża. No ale wiadomo, że jeżeli organizuję sobie tą pracę, to jestem w trakcie dnia zrobić też wiele innych rzeczy, takie, które sprzyjają na przykład mojej rodzinie, tak? Więc ja na razie już do korporacji nie chcę wrócić, zajmę się prowadzeniem własnego biznesu, z pomocą oczywiście męża, bo on jest tutaj bardzo kluczową osobą, która mnie wspiera i myślę, że gdzieś tam razem się wspieramy i chyba się uzupełniamy też. Zresztą my mamy taki dosyć jasny podział obowiązków.
Prowadzi Pani z mężem 5 punktów i wiem, że zarządzają Państwo tymi punktami wzorowo. Jak Pani oczami wygląda współpraca ze Sweet Gallery? Czy to, że Państwo prowadzą tak wzorowo te punkty, wynika też z tego, że to my Państwu pokazaliśmy, jak te punkty prowadzić?
Na pewno też. Na pewno też nasze doświadczenie, które zdobyliśmy w korporacji, bardzo nam pomaga, tak? No bo gdzieś tam mamy te dosyć duże umiejętności zarządzania ludźmi. Na pewno takim dużym udziałem jest zaangażowanie też franczyzodawcy, tak? I tak jak bardzo często widzimy gdzieś reklamy czy w internecie, głównie w internecie, franczyza pod klucz. Tak, to jest faktycznie franczyza pod klucz i moje punkty są żywym tego przykładem, bo punkty gastronomiczne, które oferuje firma Sweet Gallery, są bardzo dobrze przygotowane do tego, żeby obsłużyć bardzo dużą liczbę klientów. One są bardzo dobrze zorganizowane. Wszystkie punkty mają naprawdę wyselekcjonowanych dostawców, czyli te firmy, które zaopatrują nas kilka razy w tygodniu w towar. Dodatkowo jesteśmy też wspierani wieloma narzędziami do funkcjonowania tych punktów. Między innymi mamy narzędzia do tego, żeby rekrutować, czyli potencjalni franczyzobiorcy, którzy boją się, jak będą wyglądały rekrutacje, jak będą wyglądały szkolenia, jak będzie wyglądała praca z ludźmi, do tego wszystkiego są narzędzia. My mamy doświadczenie, ale można to też zrobić bez doświadczenia, tak? Korzystając z narzędzi, które oferuje firma. Są narzędzia do rekrutacji, są narzędzia do szkoleń, jest platforma e-learningowa, którą my bardzo często wykorzystujemy de facto przy każdym nowo szkolącym się pracowniku. Ona jest wykorzystywana i jest nam bardzo pomocna. I myślę, że taką kluczową rzeczą to jest opiekun, który z nami jest cały czas. Dzisiaj zresztą jesteśmy też po wizycie takiego opiekuna. Dzięki temu my naprawdę czujemy duże wsparcie. To nie jest tak, że jak pojawiają się jakieś problemy i zastanawiamy się, jak sobie z nimi poradzić, to zawsze możemy sięgnąć po telefon, zadzwonić do naszego opiekuna i zawsze ten opiekun nam pomoże i pomoże znaleźć też jakieś rozwiązanie na daną sytuację. No i olbrzymie wsparcie marketingowe, tak jak nawet stojąc tutaj przed tymi dwoma punktami widzimy, że mamy flagi, mamy potykacze, jest mnóstwo rzeczy, które gdzieś tam nas reklamuje. Jest też bardzo dużo narzędzi do prowadzenia social mediów, też gotowe narzędzia przygotowane przez dział marketingu, więc to zaplecze wsparcia jest naprawdę bardzo, bardzo duże i z perspektywy, patrząc z perspektywy tych 7 lat, Mogę powiedzieć, że nasza współpraca, moja i męża i firmy Sweet Gallery, naprawdę jest bardzo dobra i bardzo owocna i daje ona nam wymierne korzyści finansowe, tak.
Dobrze to słyszeć. A na przestrzeni lat, jak Pani po tych 7 latach, prowadząc biznes, otworzyłaby Pani teraz swój biznes bez wsparcia dużej sieci?
Na pewno byłoby to trudne. Dlaczego? Dlatego, że my podejmując decyzję o tym, że to będzie Lodolandia, bo to był nasz pierwszy punkt, mieliśmy świadomość też marki. Lodolandia wtedy miała 10 punktów w Polsce, ale już była rozpoznawalna. Więc oczywiście analizowaliśmy to, że możemy kupić sobie budkę, ona może być tańsza, bo pewnie jest. Ale my też mamy taką świadomość i mieliśmy taką świadomość, że to całe zaplecze, czyli to całe know-how, które daje nam firma franczyzowa, my nie jesteśmy w stanie tego zbudować od podstaw. Znaczy pewnie bylibyśmy, ale byłby to długotrwały proces i przypuszczam, że pewnie byśmy nie przetrwali na tym rynku, dlatego że konkurencja jest bardzo duża i nasz jeden z punktów, który mamy zlokalizowany niedaleko naszej miejscowości zamieszkania, on jest zlokalizowany nad wodą, ma bardzo dużą konkurencję w przypadku lodów, bo przy akwenie wodnym stoi 5-6 punktów lodowych. My jesteśmy jednym z nich. I powiem szczerze, że naprawdę wielką satysfakcją jest to, jak widzimy, jakie kolejki wiją się do nas, a jak do konkurencji podchodzą pojedyncze osoby. I to daje nam takie przekonanie, że to była naprawdę dobra decyzja, że będąc w sieci mamy pewność tego, że menu, które się pojawi na kolejny sezon lodowy, na kolejny sezon kołaczowy, czymś nas zaskoczy i nas, i jednocześnie zaskoczy też klientów. Bo też mamy świadomość tego, że jest sztab ludzi, który na to po prostu pracuje. I jeżeli ktoś stoi teraz przed decyzją, czy wejść do sieci, czy nie, to ja mówię otwarcie, że trzeba umieć podjąć to ryzyko, bo się opłaca. A zresztą no, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Ja się tego gdzieś tam w życiu trzymam i trzeba ryzykować, żeby spijać później tą śmietankę.
Jaki potencjał Pani zdaniem ma street food w Polsce?
Duży, bardzo duży. Patrząc z perspektywy tych 7 lat, już na samym początku mówiliśmy, że to jest taka nisza w Polsce, ale widzimy to, jak się rozwija firma. Startowaliśmy, jak my byliśmy jednymi z pierwszych franczyzobiorców, były tylko i wyłącznie budki Lodolandii. Później pojawił się kołacz, później pojawiła się Bafra Kebab, później pojawiło się Sigelato, więc sama firma Sweet Gallery daje obraz tego, jaki ma potencjał street food w Polsce. Firma rozwija się bardzo prężnie, tych punktów gastronomicznych jest w Polsce już ponad 1000, jak dobrze kojarzę, więc potencjał jest olbrzymi i Miejmy świadomość, że takie życie street foodowe za granicą to jest esencja życia wieczornego, życia miejskiego. U nas w Polsce jeszcze do końca tak nie jest, ale ja myślę, że wiele przed nami.
Państwo tak naprawdę rozwijali się razem z firmą Sweet Gallery.
Zgadza się, jak najbardziej. Rozwijaliśmy się razem z firmą Sweet Gallery. Dało nam to dużą lekcję, bo byliśmy przez wiele tych etapów tego rozwoju. Każdy rok czegoś nas uczy, każde potknięcia czegoś nas uczą, więc my uczymy się razem z firmą, no i czerpiemy z tego satysfakcję.
Otwierając taki biznes, można tak naprawdę stworzyć dla siebie miejsce pracy.
Można jak najbardziej i dla siebie można stworzyć miejsce pracy i dać też to miejsce pracy młodym ludziom, którzy u nas pracują. Bo ja nieraz powtarzam mojemu mężowi, że to, jakie odnieśliśmy sukcesy prowadząc te punkty, to jedno, ale chyba dla mnie osobiście takim największym sukcesem jest to, jakie udało nam się zbudować zespoły, bo to naprawdę nie jest łatwe zadanie. Żeby te punkty, użyję takiego słowa, mogły być trochę takimi samograjami, bo w naszym przypadku trochę już tak jest. To naprawdę trzeba włożyć to dużo pracy i bardzo dużo zainwestować w ludzi. I finansowo, i pozafinansowo, czyli ten czas, który trzeba im poświęcić, budując taki zespół. To są naprawdę długie godziny pracy, szkoleń, coachingów, rozmów i w pracy, i poza pracą, żeby też tych ludzi zintegrować, żeby naprawdę tworzyli oni taki jeden fajny, zgrany zespół. I ja naprawdę z dużą satysfakcją mogę powiedzieć, że my takie zespoły mamy i jeżeli będą nas słuchać nasi pracownicy, to bardzo Wam dziękuję, że z nami jesteście, bo to naprawdę daje mi też taką motywację do działania.
Pani Anno, Sweet Gallery to?
To dobra franczyza, to dobry pomysł na biznes, to silna marka na rynku, to duże wsparcie, to świetna współpraca i mimo tak dużej firmy rewelacyjna komunikacja.
Wspaniale to słyszeć.
<laughs> Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo za rozmowę, a Państwa zapraszam do obejrzenia kolejnego materiału.